Ice tunnel when the pressure closes, you can hear a pin drop with the way I focus. Jack Frost came to me, said you the coldest. Out the belly of the beast and I face the vultures. I'm the one to chase down the cold, but you ain't gotta be hot just to change your culture. If you're coming in my lane, better move on over. Every step I take, like one step closer. Turning from a boy to a man, I think it's all a part of the plan. Do or die, yeah, it's all in God's hands. I know he's staying with me to the end. I did not come to make friends. I did not come to be a fan. You can pull up in the Huffy or Benz, I don't care, better walk out with adrenaline. So cold-blooded. So cold-blooded. Coldest man alive, living in a snow globe. Eyes on the prize and my nemesis froze. Going top speed when the wheels hit the road. Man on a mission, I ain't putting on a show. All star vision when I made these goals. You want it, you got it. Stop all the talking, it's making me nauseous. When legends get to it, they can't stop it, you got it. So cold-blooded. So cold-blooded. Gonna do whatever it takes. Gonna do whatever it takes.
Grunt to dobra organizacja pracy, zawsze zostawianie baterii do ładowania, jak są jakieś, przygotowania sobie narzędzi. Także Ja sobie przygotowuję. Blaszki będą potrzebne, żeby blokować, żeby się okienka nie przesuwały. Nie będę się dzisiaj męczył z tym sufitem, użyję sobie narzędzia, które mi to ułatwi. To będzie używane na końcu, a tu mam końcówkę, dzięki której będę mógł normalnie zakręcić wiertełka i będę pomalutku przewiercał się przez górę. Grunt to dbanie o każde szczegóły, także to wiertełko jest do wymiany. Jeśli będę używał takiego specjalnego narzędzia, które bardzo mi ułatwi ręce, żeby nie mdleli. Także przygotowujemy sprzęty. Przygotowujemy, jak w komunie. Sam przygotowuję. <laughs> Kurwa. Nic. Zbieram się i lecę. Narzędzia gotowe, można iść działać.
Ja nie rozumiem, trochę się zirytowałem. Dostałem polecenie na dzisiaj, żeby to wiercić na dwa wiertła, najpierw metalem, potem do betonu. Ale do metalu idzie tragicznie. No i kurde, wszedłem po rozum do głowy. Wiercę to wszystko wiertłem do betonu. Co prawda się pali, ładnie się odbarwia, ale idzie. Powiedzieć szybciej to jest za mało powiedziane, idzie normalnie, elegancko.
I'm a bullet from a gun and my heart is a trigger. When I was just a kid, I would dream I was bigger. If you wanna make a name, better stand and deliver. 'Cause there's a price we pay, every loser and a winner. Oh, can't stop me now. Oh, can't stop me now. And heavy is the head that wears the crown. I'm singing, I'm singing. Oh, can't stop me now. I climbed so many mountains, each one's another test. It's hard to breathe when it's just you against your Everest. They say what doesn't kill you will only make you stronger. Guess I can shake the world and take the pain a little longer. I'm not running from, not running from, running from my kryptonite. And I'll keep rising up, keep rising up. Oh, can't stop me now. Oh, can't stop.
Tu sobie naciskam w dół, a tam idzie do góry. Sobie tak ładnie ustawiam, żeby wyszło, żeby dźwignia była pod takim kątem, że już jest dużo łatwiej jest to naciskać, jest wtedy większy napór niż gdyby było pod kątem prostym. Robię sobie praktycznie automatyczny włącznik, ciągnąc i owijając. Mam takie dziwne wrażenie, że trafiła mi się jakaś seria jakichś trefnych wierteł z gównolitu, bo ile teraz rozumiem, że się grzały. Pierwsze po lewej się po prostu odpadła końcówka, druga końcówka się stopiła, trzecia tak samo. To czwarte się łamało, jak tylko trafiło na jakieś zablokowanie. To jest teraz moje ostatnie. Nawet się nie zdążyło przypalić, a już cała popękało. Do wyrzucenia tak samo. A jak już człowiek wyszedł z blach, to aż się lepiej zrobiło. Blachy się kończy mniej więcej tak jak jest filar. No i tutaj jest beton, więc jest elegancko. Na moje nieszczęście już za chwilę się skończy.
No, tak trzeba żyć. Teraz się już bateria kończy. Ale patent jest.
A tak swoją drogą cały czas na bieżąco ładuję baterię, co mi się wyczerpie, to przynoszę do ładowania. No i tu są jeszcze 4 w kolejce. <laughs> Tam mam w sumie jeszcze dwie. Może się uda to jakoś dopchać do końca.
W przyrodzie to się chyba nazywa pracuj mądrze, a nie ciężko. <laughs> Tak mi się wydaje. Także urządzenie działa. Ja sobie w międzyczasie mogę usprawnić robotę, przygotować sobie sprzęt, pododawać dokładki.
Zająć się sobą, swoimi zainteresowaniami, rozwojem osobistym. No, szereg czynności jest zaskakująco duży. Poza tym jest dosyć duży hałas, więc tym bardziej jestem mocno zrelaksowany. Jak już się pojawia kurz, znaczy, że zaraz się przewierci. No kurwa, piękne to.
I elegancko. Od razu ustawiam na następną. Ciężarek gotowy. Zapłon, start!
Keep on pushing, I'll give it all my might. I'm gonna fight, keep on pushing, I'm never backing down. I'm gaining ground, keep on pushing. Keep on pushing. Keep on pushing. Set my sight, yeah, I'm fixing my mind. I won't blink, I've got mountains to climb. I will go farther than I can see. I've got eyes on me, I've got eyes on me. When the pain and the doubt comes from me, I won't cave, I'll keep digging down deep. Keep my faith, I will make them believe. I've got eyes on me, I've got eyes on me.
Skrzyneczka na koniec dnia ogarnięta, narzędzia pochowane, tak żebym z tą nie miał problemu. Zobacz. Elegancko. Można zamykać.
Jeszcze drugi. Jojo. Żelki. I torba Antona. Te bateryjki do kontenera, bo są puste. Tam są jeszcze dwie ładowarki, więc akurat będą się ładować. I bilans dzisiejszych strat. <laughs> Sunie. Także zrobiłem wszystko dzisiaj. Wszystko. Jestem pojebany. Jak na piątek to trzeba mieć z głową. Także bateryjki zostają, się naładują. Nie wiem, dlaczego zawsze w takich drzwiach odruchowo próbuję zamknąć za sobą. <laughs> Czuć weekend. Czuć. Także ten. Miłego weekendu.